Siema kropka P L, cześć wam wszystkim. Gracz Waldek podesłał mi powtórkę, gra na czołgu Rudy i tak dalej, linia Zygfryda sześćdziesiąt dwa procent, ale nie o to tu chodzi. Chodzi tutaj o e, klienta, gościa z drużyny, który pobawił się w Teamkillera i tak jak mi tutaj Waldek napisał, że zabił go tylko dlatego, że Waldek był szybszy od tamtego. Zresztą popatrzmy sobie na ten moment, gdzie to się stało. I teraz tak, właśnie akcja się rozegra tutaj w tym miejscu. Widzicie tą e, V trzydzieści sześć zero jeden H. Troszkę zwalniam film, żeby było wiadomo. E, on sobie tutaj, ta V poluje pewnie na tego Su sto Y. Tutaj e, Waldek mm, wyjeżdża i zobaczmy, jak się tutaj akcja rozegra. Waldek załatwia tego Su sto i widzimy, że ten V K trzydzieści sześć zero jeden H też celował w tego Su sto i proszę bardzo, oddał pierwszy strzał w Rudego, zrykoszetował się i zobaczcie, bezczelnie mu przywalił. Tutaj Waldek sobie teraz namierza tego Su sto, nieświadomy niczego i zobaczcie, V K trzydzieści sześć zero jeden H, Konradziak, Polak. Polak, dlaczego mnie to nie zdziwiło? Zatrzymam na chwilkę. Konradziak dwadzieścia siedem z klanu D D P. Ok, lecimy dalej i zobaczcie, znowuż teraz Konradziak strzelił w tego Su sto Y. Waldek zabił tego Su sto Y i w tym momencie ten cały Konradziak z pełną premedytacją specjalnie zwalniał, żebyście widzieli, co się działo. Zobaczcie, jak namierza Waldka. A Waldek sobie przymierza do tego T pięćdziesiąt i w tym momencie V K trzydzieści sześć zero jeden H Konradziak oddaje strzał kończący. No, także tak to wyglądało. Uważajcie na tego gracza.
O, ten kolega właśnie. Konradziak dwadzieścia siedem D D P. Uważajcie na niego, jeśli zabijecie przeciwnika wcześniej przed nim, no to on was zabije. Dobra, no i to by było na tyle, bo tutaj już się powtóreczka kończy. Tak jak widzimy. Ok. Cześć.